Dzień dobry Państwu. Witam Państwa obsługa pociągu Ekspres Intercity Pilsko relacji Warszawa Wschodnia, Bielsko-Biała Główna. Pociąg ten zgodnie z rozkładem jazdy zatrzymuje się w następujących stacjach. Zawiercie, panowie przejazd godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia siedem. Sosnowiec Główny dwudziesta pierwsza czterdzieści osiem. Katowice dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Tychy dwudziesta druga dwadzieścia. Pszczyny dwudziesta druga trzydzieści siedem. Czechowice-Dziedzice dwudziesta druga czterdzieści siedem. Pociąg kończy bieg na stację Bielsko-Biała Główna. Panowie przejazd godzina dwudziesta trzecia pięć. Zapraszam Państwa do wagonu barowego Wars, który znajduje się w końcowej części pociągu pomiędzy wagonami klasy pierwszej a wagonami klasy drugiej. W całym pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia tytoniu. Dziękujemy za uwagę. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.